Jest moja kamerka. A no tak, tutaj. I dzień dobry, tutaj Night, jak widzicie, już pozbierałem wszystkie rzeczy, tam mogliście zauważyć, lecz nie ma czasu na opowiadanie, co mam w inwentarzu, bo e, czeka mnie e, wielkie starcie ze smokiem. E, ale tak, teraz pozbierałem sobie te wszystkie rzeczy, które najpotrzebniejsze. Mam oczy e, i wybieram się. Wiem, że marnuję drewno, wiem, że normalnie strasznie by mnie to wkurzało i nigdy bym tak nie zrobił, ale teraz jest speedrun i nazbierałem zbyt dużo drewna, które i tak się nie pomoże. A po zabiciu smaka, moka już zapewne nie będę kontynuował tutaj gry. Chociaż fajny jest ten poziom taki, bo później się zdobywa taki super poziom. Eee, Okej, czyli teraz przez chwilę będziemy szukali mm, ruin. Mam nadzieję, że nie zanudzi was to. Chociaż chyba nie, no bo to w sumie jak jest tak przyspieszone, to przynajmniej trochę się dzieje. Tu przez jakąś straszną dżunglę się przedzieram. O, i tu mogę wam pokazać, yy, powiedzieć ciekawostkę. Jak widzicie, teraz podskakuję yy, i biegnę z podskakiwaniem. O, teraz to zobaczycie dokładniej. I teraz, jak podskakuję, znacznie wolniej biegnę niż jak normalnie biegnę. Także podskakiwanie jest dobre, ale tylko i wyłącznie, jeżeli nie używamy potionów. Nie wiem, jak to jest z potionem pierwszego stopnia, ale wiecie, że tak jest. E, dobra. Na szczęście noc nas nie zastanie. Niedługo się zaczniemy zbliżać do celu. Owieczka. Hehe. E, I tak. Wreszcie, znaczy dotarłem już do pewnego miejsca i tu się okazuje, że kurna, zawsze te ruiny muszą być pod wodą. Nigdy jak ich je potrzebuję, to nie ma ich na powierzchni. Dlatego płynę, tutaj e, utnę to wszystko, ponieważ po prostu to będzie zbyt nudne, szczególnie, że ciągle mi się zanurzała ta perła i gdzieś ginęła i musiałem godzinę jej szukać. Mm, także ten moment naprawdę zajął mi trochę czasu. O, tu wzięliście cięcie, trochę za, słab-, za słabe przejście zrobiłem, zapomniałem, że ten... I patrzcie, nigdy nie kopcie e, prosto w dół, zawsze tak na dwie kratki. Zniszczyłem szybko sobie spawner, żeby mi nie wkurzały mm, te małe syfki. Już nie pamiętam, jak się nazywają. A i okazało się poza tym, że mm, nie potrzeba mi aż tylu oczów. Wystarczyły tylko dwanaście. Mm, ale postanowiłem jeszcze trochę Poukładać się tu, zostawić jedno i jeszcze szybki caving. Znalazłem na szczęście półpancerz, który mi się przyda, bo mój był zniszczony. Biblioteczkę, gdybym ją wcześniej zauważył. Właśnie nie pomyślałem i mogłem tutaj zenchantnąć e, mój ten. Tak, to był lekki błąd taktyczny. Mm, ale nie martwcie się, jeżeli e, nie chcecie oglądać e, cavingu, to przewincie tak z... Tu jest trzy minuty, to... Mm, no tak mniej więcej trzy minutki. E, czyli w sumie zajęło mi to dziesięć minut. Jej. E, ale dobra, nie będę wam zdradzał, co się działo podczas cavingu. Pajączki. Zapomniałem, właśnie ciągle grałem na serwerach. A nie wiem czemu na serwerach zawsze po prostu musi być e, włączony poziom trudności easy. Sorry, ale e, przypadkowo sprawdzając e, przewinąłem trochę film i e, będziecie mieli pewnie chwilkę ciszy. E, ale mam nadzieję, że wszystko się zgra. <laughs> Sorry. Poza tym zorientowałem się, jaka strasznie jest kiepska jakość na poprzednim filmie. Mm, no i niestety bardzo was przepraszam za to. Mm, na przyszłość postanowię, postaram się coś ogarnąć. To jest pewnie przez to, że dwa razy przypadkiem konwertowałem. Zawsze jak są jakieś takie chunki, warto jest sprawdzić mimo wszystko, czy nie ma diamentów. Tak, ja korzystam z tego e, buga, można to tak nazwać. E, nie, nie jest to X-ray, z X-ray nigdy nie korzystam, ale zawsze tak cave'uję, że wszyscy uważają, że mam X-raya. Ilekroć gram na jakimś serwerze, po prostu... No bo poza tym ja nie używam pochodni. Pochodnie używam tylko jeżeli nagrywam, żebyście dobrze widzieli. Mm, ale normalnie od, od wersji bodajże jeden kropka pięć, jak jest ta opcja e, jasności, to nie ma kompletnie potrzeby e, rozświetlania tego wszystkiego. O, spawner, ale spawnerem się nie zajmujemy. Mamy dużo żelaza. Tutaj się postanowiłem zająć. Mhm. A, mówiłem, że na wszystkich serwerach jest po prostu poziom easy. E, I to jest strasznie denerwujące. Poza tym, nie wiem, no. Czy naprawdę na wszystkich serwerach grają tylko ośmiolatkowie, którzy nie ogarniają harda? Albo czegoś? Ja gram albo na hardzie, albo na peaceful. Chociaż już, przez, chociaż już przestałem grać na peaceful. E, pierwsza moja gra była na tym i tym. E, ale okej, co ja chciałem powiedzieć? E, w... Właśnie, tworzę serwer. Serwer Minecraft, tak, tak i będzie fajnie z kolegą tworzymy. Na razie jest w fa- fazie bardzo wcześnej bety, można by to tak nazwać. Mm, ale mam nadzieję, że będzie super, bo najpierw chciałem wszystko wybudować, a dopiero później zacząć zapraszać, żeby to nie było takiego, że ten... Ale myślę sobie tak, mm, że jednak osoby chętne, które bym Myślę, że się nadają i chciałyby coś pobudować z World Editem. Tylko najpierw będzie trzeba was trochę przetestować, bo boję się, jeżeli tak e, pierwszą lepszą osobę wezmę, bo niestety sorry, ale jest strasznie dużo grieferów. E, przekonałem się na serwerze FreeBuild. Ale okej, e, koniec zbędnego gadania, tu się przygotowałem sobie diaksy i wskakujemy do Endu i tu będzie ostateczna rozgrywka. Tu mi się trochę jakoś polepszyła chyba. Mm, okej. Czyli jak widzicie, smoczek. E, trochę musiałem sobie renderowanie zwiększyć, bo nie zwiększyłem podczas, e, przed tamtym night fightem jednym. E, tu jakoś mi się udało te wieże wszystkie zdjąć, oprócz jednej. Była jedna, to chyba była ta, tak, to była ta wieża, to po prostu chyba pół staka strzał wystrzeliłem i nie mogłem ją trafić. Zobaczycie zaraz. Ale nie martwcie się, to jakoś tak mm, nie trwa zbyt długo. Mnie jeszcze smok zrzucił. I te walki z Ender Dragonem są tak strasznie łatwe. Postanowiłem później sobie jeszcze e, zaatakować e, dwóch Endermanów, bo mi się nudziło. <laughs> e, Okej, okej, nie mogę trafić. Przy okazji pokażę wam, jak zdobyć jajo mm, Ender Dragona. Bo jak, nie wiem czy wiecie, ale jak się je spróbuję zebrać, to jakby się tak teleportuje dziwnie. Mm, okej. Ale także jeżeli by ktoś był zainteresowany serwerem i budowaniem, a później grą, e, na pewno link później e, dodam, więc jeżeli chcecie, to możecie e, pisać e, na P W albo... Nie, w sumie wystarczy, że e, na pewno dodam go. Możecie albo zasubskrybować, albo e, za jakiś tydzień sprawdzić mój serwer. O, tu sobie powalczyłem z Endermanami. No, chociaż to nie, nie był jakiś super pomysł. Szczególnie, że zacząłem strzałą. <laughs> Ale okej, ten smok i tak nic nie robi praktycznie. Więc lata i lata. Mm, ale architektów proszę na jakiś P W, żeby napisali, to mogą sobie pobudować. Yy, naprawdę będę otwarty na propozycje, będzie bardzo milusia, jak no po prostu sobie pobudujecie. Może dodam jeszcze... Mm, dobra, ale o całej strukturze na pewno później się dowiecie. A teraz e, ostatnie półtorej minuty, nie, minuta, nie, półtorej minuty, tak, walki. E, przewinąłem napisy końcowe. A właśnie, przepraszam was bardzo, ale tu mi się tak zwaliło coś, że po prostu klatki mi nie działają. Ale e, pokażę wam to jedynie, żebyście mogli się przekonać, że rzeczywiście go pokonałem i jak zdobyć jajo, bo to będzie widać. Mm, jak widzicie, już go epicko dokończyłem. Fi- finisherowałem. On się później tak fajnie błyszczy. No przepraszam was bardzo, ale to nie moja wina chyba. O, teraz się błyszczy.
Okej, wtedy się taki y, poziom wyskakuje, zdobywa się tak ze sto, setny poziom od razu. E, tu jest jego taki piedestał. I patrzcie, żeby zdobyć e, jajo, trzeba na nie nacisnąć, zrobić sobie pochodnie albo tłok. Mm, tak, to było niepotrzebne. I widzicie, tu się teleportuje. Wystarczy się podkopać pod nie, pod nim postawić pochodnie i zniszczyć klocek nad nim. E, wtedy ono spada. Przepraszam, że wam tego nie pokazałem. Na pewno zrobię jakiś poradniczek szybciutki, jeżeli jeszcze wszyscy nie wiedzą. E, no i tak, to byłby koniec. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach czy czymkolwiek.